Co możesz, a czego nie możesz w procesie restrukturyzacji? W tym materiale opowiem Ci tak naprawdę o tym, jak będzie wyglądało funkcjonowanie Twojej firmy, jeżeli zdecydujesz się na wszczęcie postępowania restrukturyzacyjnego. Opowiem Ci o tym, co możesz lub wręcz musisz robić, a czego bezwzględnie nie możesz robić, jeżeli chcesz swoją firmę uratować przy wykorzystaniu narzędzi restrukturyzacyjnych. Zapraszam do oglądania. Jeżeli oglądałeś nasze poprzednie materiały, to już wiesz, a jeżeli nie oglądasz, to zachęcam Cię do tego, żebyś zapoznał się z tym, jakie są w ogóle formy restrukturyzacji w Polsce. W tym miejscu pokrótce tylko opowiem, że mamy do wyboru cztery rodzaje postępowań. Jest to postępowanie zatwierdzenia układu, przyspieszone postępowanie układowe, postępowanie układowe oraz postępowanie sanacyjne. Każdy z tych rodzajów restrukturyzacji generalnie różnią się między sobą, zależnie od tego, co do czego porównujemy i jaka jest sytuacja Twojej firmy. I tutaj muszę Ci powiedzieć przede wszystkim o kilku elementach wspólnych dla każdego rodzaju postępowania, a w następnej części też przejdę do tego, do tego, co w poszczególnych postępowaniach możesz, a czego nie możesz. Zacznijmy od tych części wspólnych. No to przede wszystkim w każdym postępowaniu restrukturyzacyjnym możesz lub wręcz musisz współpracować z nadzorcą sądowym, czy też wyznaczonym przez sąd zarządcą. To jest osoba posiadająca kompetencje, kwalifikacje i uprawnienia do tego, żeby przeprowadzić, czy pomóc Ci przeprowadzić restrukturyzację Twojej firmy. Jeżeli zazwyczaj prosi Cię o uzupełnienie dokumentów, o podjęcie decyzji, informacji, opinii czy złożenie jakiegoś wniosku, no to jest to naprawdę ważne. I w znacznej większości przypadków to nie jest tak, że ta osoba wymyśla, czy chce Ci uprzykrzyć bieżące funkcjonowanie, tylko on po prostu potrzebuje poszczególnych dokumentów, czy to dla sądu, czy to dla wierzycieli. Z drugiej strony, oczywiście, jeżeli decydujesz się na restrukturyzację, no to jest pewne domniemanie, że Twoja firma nie jest w idealnej kondycji finansowej, więc wtedy no, może będziesz miał wyzwania z realizowaniem płatności. Dobra informacja jest taka, że jeżeli chodzi o płatności zaległe, czyli te powstałe przed dniem restrukturyzacyjnym, no to one co do, co do zasady objęte są ochroną i co do zasady ich nie musisz realizować. No jest tam kilka wyjątków, które oczywiście musisz dopytać swojego nadzorcę, jeżeli gdzieś tam postępowanie już zdecydowałeś się wszcząć, lub też nadzorcę, jeżeli jeszcze nie wszcząłeś postępowania, dopytaj o to oczywiście przed rozpoczęciem procesu. Ale w pewnym uproszczeniu można powiedzieć, że te, które powstały przed rozpoczęciem procesu, są objęte ochroną, no ale te bieżące, które powstaną po otwarciu restrukturyzacji, no to je musisz bezwzględnie płacić. Podam Ci to na przykładzie zusu w, w postępowaniu zatwierdzenia układu, który zazwyczaj, no to jest taki bardzo obrazowy przykład i myślę, że on dobrze pokazuje to, co musisz, a czego nie możesz. No to przede wszystkim tak. Jeżeli zdecydowałeś się na otwarcie postępowania w styczniu, no to do, domyślnie ZUS za grudzień, listopad, czy ta zaległość, którą masz za grudzień, listopad październik czy wrzesień, ona jest objęta restrukturyzacją i będzie spłacona oczywiście, ale na warunkach wypracowanych w układzie. Tak? Ale jeżeli będziesz miał do zapłaty ZUS za luty czy marzec, no to tę należność bezwzględnie musisz zapłacić w takiej wysokości, w jakiej jesteś zobowiązany. To nie jest objęte ochroną. Mało tego, jeżeli tego nie zrobisz, to wierzyciel może zdecydować się na jakąś formę dążącą do umorzenia postępowania, czyli do zakończenia go bez zawarcia układu. Tak? Głos na nie to będzie, że tak powiem, najmniejszy problem, bo generalnie dłużnik musi realizować należności, które przypadają po dniu rozpoczęcia restrukturyzacji. Jeżeli chodzi o umowy i bieżące funkcjonowanie, to tutaj już przechodzimy do szczegółów. Zacznę od postępowania o zatwierdzenie układu. Postępowanie o zatwierdzenie układu funkcjonuje co do zasady normalnie. Bieżące funkcjonowanie firmy jest niezakłócone. Masz oczywiście nad sobą nadzorcę układu, który ma Ci pomóc w przeprowadzeniu procesu restrukturyzacji, ale on oczywiście nie będzie wtrącał się w bieżące decyzje biznesowe, które podejmujesz, a przynajmniej nie powinien tego robić. Jego rolą jest pomóc i wsparcie w zawarciu układu. Oczywiście jest pewne ograniczenie, bowiem no nie możesz podejmować czynności przekraczających zakres zwykłego zarządu bez zgody nadzorcy. I uwaga, pod rygorem nieważności. Czyli jeżeli przykładowo masz nieruchomość i zdecydujesz się darować ją na rzecz swojego syna, córki lub matki czy ojca w trakcie restrukturyzacji i nie uzyskasz na to żadnej zgody nadzorcy, no to taka czynność jest bezwzględnie nieważna. Zgoda oczywiście musi być wyrażona w formie pisemnej. W wielu przypadkach, jeżeli jest to faktycznie w sposób sensowny, wyjaśnione i ta, ta czynność jest, ma jakieś uzasadnienie takie, no nie tylko dla Ciebie jako dla dłużnika, ale przede wszystkim dla wierzycieli, czyli przykładowo, jeżeli chcesz sprzedać nieruchomość i ze środków ze sprzedaży tej nieruchomości zaspokoić na przykład wierzycieli hipotecznych albo innych i jesteś w stanie to nadzorcy rozpisać, to tutaj generalnie nie powinno być problemu, tak? Bo nadzorca oczywiście też będzie dążył do tego, żeby wierzyciele byli zaspokojeni w jak największym stopniu. No ale samowolki, tak w cudzysłowie, no nie możesz zrobić. Musisz na to mieć zgodę nadzorcy. Nadzorca w tym przypadku będzie działał jako strażnik interesu wierzycieli poniekąd. Jeżeli chodzi o czynności zwykłego zarządu, no to może się oczywiście pojawić pytanie, co nim jest, a co nimi nie jest. To jest generalnie kwestia niedookreślona. Ten zwrot nie jest precyzyjny w przepisach prawa, poniekąd celowo, bo nie dla każdego przedsiębiorstwa sprzedaż nieruchomości będzie czynnością przekraczającą zakres zwykłego zarządu, albo sprzedaż pojazdu luksusowego na przykład. Wyobraźmy sobie bowiem sytuację, kiedy przedsiębiorca prowadzący księgowość ma jedną nieruchomość i dwa luksusowe pojazdy. Decyduje się sprzedać jeden z nich.
powiedzmy o wartości kilkuset tysięcy złotych, no to dla niego co do zasady to będzie czynność przekraczająca zakres zwykłego zarządu, bo on nie podejmuje tego na bieżąco. To jest znaczny składnik majątku, nie ma tego, nie robi tego, że tak powiem, codziennie, no to faktycznie tutaj trzeba by rozważyć, czy zgoda nadzorca nie jest wymagana. Z drugiej strony, jeżeli mamy komis samochodów luksusowych, czy firmę zajmującą się sprzedaniem samochodów luksusowych, czy skup nieruchomości, który potem nimi obraca na, na bieżąco, to w takich sytuacjach może się okazać, że na przykład sprzedaż pojazdu o wartości kilkuset tysięcy złotych albo sprzedaż nieruchomości o wartości kilkuset tysięcy złotych może być czynnością z zakresu zwykłego zarządu. Ale warto to rozpatrzyć właśnie w tych dwóch przypadkach i tutaj poniekąd celowo nasz prawodawca nie doprecyzował, że na przykład czynności wszystkie powyżej stu tysięcy złotych są przekraczające zakres zwykłego zarządu. To należy rozpatrywać w każdym konkretnym przypadku. Jeżeli chodzi o przyspieszone postępowanie układowe, to w zasadzie mamy tutaj bardzo podobne zasady funkcjonowania, czyli bardzo podobne elementy tego, co musisz robić i tego, czego nie możesz robić. To przede wszystkim musisz współpracować z nadzorcą, musisz złożyć wniosek i prowadzić firmę normalnie tak, jak dotychczas. No i nie możesz przede wszystkim wyprowadzać majątku i podejmować czynności, które są tutaj w jakikolwiek sposób krzywdzące dla wierzycieli. Na pewno znam przedsiębiorców, <clears throat> dla których wszczęcie czy ochrona, która czy czas może bardziej, który uzyskują poprzez restrukturyzację, jest takim, taką pokusą do tego, żeby chronić majątek, gdzieś tam próbować go wyprowadzać na zewnątrz. No nie jest to zazwyczaj dobra strategia, zwłaszcza że no de facto nie wiesz, w którym kierunku pójdzie proces restrukturyzacji. Czy ona się uda, czy się nie uda, czy będziesz musiał faktycznie za chwilę skierować swoje myśli w stronę upadłościową, czy gdzieś tam w stronę realizacji układu i zwiększenia dochodów. W przypadku postępowania układowego, tutaj no, może dwa zdania na starcie, czy kiedy warto rozważyć postępowanie układowe? No przede wszystkim wtedy, kiedy masz jakieś wierzytelności sporne, czyli wierzytelności, z którymi się nie zgadzasz. Przykładowo, jesteś firmą prowadzącą roboty budowlane i um, ktoś obciążył Cię niesłusznie karą umowną, tak, na kilkaset tysięcy złotych. Jeżeli w takiej sytuacji Ty się z tą karą nie zgadzasz i to jest sprawa w sądzie i to nie na zasadzie jest w sądzie, bo chcesz grać na czas, tylko masz tam faktyczne, rzeczywiste argumenty, które chcesz podtrzymywać i wartość tej spornej wierzytelności przekracza piętnaście procent Twojego finalnego salda zadłużenia. Wiemy dobrze, że w firmach budowlanych często to jest jedna kara umowna i ona faktycznie potrafi opiewać na kilkaset tysięcy złotych. No to faktycznie wtedy, wtedy warto rozważyć to postępowanie układowe, no bo ono umożliwia prowadzenie bieżącego działania przedsiębiorstwa, umożliwia prowadzenie tych sporów o zapłatę tych, powiedzmy, wierzytelności spornych, no i przede wszystkim jednocześnie porozumienie się z tymi wierzycielami, którzy są bezsporni. W tym zakresie sąd wydaje postanowienie o tym, czy ten wierzyciel, wierzyciel jest sporny, czy też nie. Także to jest na pewno ciekawe rozwiązanie, tylko tam warto wejść w szczegół, dlaczego ta sprawa jest w sądzie i czy masz tam realne argumenty na swoją obronę, tak? Czy nie jest to przypadkiem sprawa po prostu na przedłużenie, tak? Bo obawiasz się komornika, więc składasz sprzeciwy, pisma, jakieś um, zarzuty, odwołania, zażalenia, czy, czy inne takie, żeby właśnie sprawa jak najdłużej trwała, bo liczysz na to, że gdzieś tam się odbijesz i spłacisz to. No w takiej sytuacji warto jest to przeanalizować, no bo może być tak, że korzystniejsze będzie postępowanie zatwierdzenia układu, gdzie de facto uznasz te wierzytelności, pozbędziesz się tych spraw sądowych, no i podejdziesz do tematu kompleksowo poprzez właśnie restrukturyzację. Taką nowinką w postępowaniu układowym jest, że w pewnych sytuacjach zarząd dłużnika może być częściowo ograniczony, czyli częściowo możesz utracić stery nad swoim przedsiębiorstwem lub nawet całkowicie, ale to znowu zależy od konkretnego stanu faktycznego. Trochę jest tak, że w przypadku tych restrukturyzacji sądowych, zwłaszcza sanacji czy czasem postępowania układowego, będzie w grę wchodził tym, to tak zwany tymczasowy nadzorca sądowy. To jest podmiot, którego celem, wyznaczony przez sąd oczywiście, którego celem jest zabezpieczenie majątku dłużnika i tak mówiąc trochę wprost i kolokwialnie, sprawdzenie tego, czy informacje, które podałeś we wniosku, się zgadzają z tym, co jest naprawdę i czy firma ma szansę na restrukturyzację i czy ma przede wszystkim środki na poniesienie tych wszystkich kosztów, które sąd może w restrukturyzacji zasądzić, czy orzec obowiązek zapłaty, no to faktycznie tymczasowy nadzorca też będzie Ci zadawał kilka pytań i z nim warto współpracować. On ma wydać finalnie opinię o tym, czy Twoja firma ma szansę na zrestrukturyzowanie się i spłatę wierzycieli, czy też nie. Jeżeli wyda pozytywną opinię, no to jest duża szansa na to, że restrukturyzację sąd otworzy i skorzysta z wszystkich jej benefitów i z całej tej ochrony przewidzianej restrukturyzacją. Z drugiej strony, jeżeli nadzorca nie będzie widział podstaw, to może być tak, że wyda opinię negatywną, a sąd po zasięgnięciu tej opinii po prostu odmówi wszczęcia postępowania, na przykład sanacyjnego czy układowego. Także to jest przede wszystkim, co musisz robić, tak? Czyli to, że musisz z tą osobą działać. Co możesz robić, no to możesz prowadzić firmę dalej, oczywiście. Jeżeli chodzi o to, czego na pewno nie możesz robić, to nie możesz tego biznesu w tych dwóch postępowaniach przepinać na inny podmiot. Jeżeli masz, miałeś na przykład zajęte konta i prowadzisz działalność za pośrednictwem jakiegoś tam, powiedzmy, innego podmiotu prawnego czy innej osoby, no to warto ten, ten biznes z powrotem skonsolidować. Warto, żeby ten podmiot, który ma być zrestrukturyzowany, miał faktycznie wiarygodne wyniki, perspektywy i no finanse przede wszystkim. I tutaj nie warto po prostu rozdrabniać tego biznesu. Więc jeżeli na przykład prowadzisz hurtownię albo sieć sklepów, sieć hurtowni i rozdrobniłeś je celowo po to, żeby właśnie tutaj mieć jedną na tym podmiocie, żeby to było bezpieczne, albo bo na przykład na jednym miałeś zajęte konto, to przepiąłeś na inny podmiot, no to zdecydowanie warto jest wyczuć taki moment na skomasowanie tego.
No chyba że decydujesz się na porzucenie jakiegoś przedsiębiorstwa i na przykład ogłoszenie upadłości spółki, bo to, to jest inny, inny temat. Ale to, to na pewno musisz mieć na uwadze, że w przypadku postępowania układowego przede wszystkim może się zdarzyć, że stracisz całkowicie lub częściowo stery nad swoją firmą. Przechodząc do sanacji, no to faktycznie jest to taki najpełniejszy, najbardziej skomplikowany rodzaj restrukturyzacji i tutaj trzeba wziąć pod uwagę kilka szczególnych kwestii. No przede wszystkim to, że sanacja wiąże się z kosztami nie tylko na etapie złożenia wniosku i przygotowania dokumentów i zaliczki. Sanacja wiąże się również z koniecznością poniesienia bieżących kosztów postępowania. Przykładowo, jeżeli zarządcy sąd przyzna zaliczkowe wynagrodzenie na poczet prowadzenia postępowania, no to ty jako przedsiębiorstwo jesteś zobowiązany do poniesienia tego kosztu. Jeżeli tego nie zrobisz, twoje postępowanie może się, mówiąc wprost, umorzyć, zakończyć niepowodzeniem. Oczywiście twoim celem jest, powinno być to, żeby dochody były maksymalizowane, gdzieś tam koszty były niwelowane, żeby ten biznes faktycznie miał szansę spłaty tych wierzycieli i dalszego funkcjonowania. Ale w przypadku sanacji, tak jak mówię, musisz się liczyć z tym, że będziesz współpracował z zarządcą sądowym. Dłużnik co do zasady traci prawo nad zarządzaniem swoim przedsiębiorstwem. Od momentu wszczęcia postępowania sanacyjnego, no de facto musisz się liczyć ze zdaniem zarządcy. On będzie miał wpływ nie tylko na takie kluczowe, strategiczne decyzje w firmie, ale przede wszystkim na takie bieżące też, czyli rozwiązywanie, nawiązywanie umów. Zarządca często będzie zasięgał Twojego zdania i Twojej opinii, bo to jednak jest Twoja firma i Ty najlepiej wiesz, jesteś w branży i będziesz wiedział, co jest dobre lub nie, ale zarządca będzie podejmował decyzję trochę bazując na aktualnej sytuacji, na cyfrach, na tym, co widzi i na tym, jakie dana czynność prawna daje perspektywy. Przykładowo, jeżeli zatrudnienie nowego pracownika da perspektywę wzrostu dochodów, pewnie uzyskasz zgodę zarządcy na to, żeby taką umowę zawrzeć. Ale jeżeli jest to kolejna osoba, która de facto no, operacyjnie nie poprawi sytuacji tego przedsiębiorstwa, to może być tak, że tej zgody po prostu nie uzyskasz i zarządca nie zatrudni tej osoby. W przypadku sanacji, no to musisz też pamiętać o tym, że jest to postępowanie trwające kilka lat, więc musisz być gotowy na to, że będziesz przez kilkanaście miesięcy współpracował z osobą, która no może się okazać ciałem obcym w Twojej firmie. Zarządcę wyznacza sąd i nie jest go tak łatwo zmienić. Oczywiście możesz próbować uzyskać większość uwierzycieli i próbować zmienić tego zarządcę. Oczywiście możesz spróbować wyznaczyć zarządcę, który będzie gdzieś tam wskazany przez Ciebie przy poparciu wierzycieli, no ale nie jest to regułą. Warto to zrobić oczywiście, jeżeli rozważasz postępowanie sanacyjne i masz zarządcę, który zna Twój biznes, ma spójny z Twoim pomysł na wyjście z problemu, no to oczywiście warto uzyskać poparcie wymaganej większości. No i wtedy jest większa szansa na to, że Będziesz prowadził restrukturyzację ramię w ramię z osobą, która podobnie jak Ty patrzy na przedsiębiorstwo. Tym, czego oczywiście nie możesz robić sanacji, no to jest defraudować majątku firmy, czy też go wyprowadzać w jakiś inny sposób, bo to oczywiście może skończyć się nie tylko nieprzyjemnościami cywilnymi, ale przede wszystkim karnymi. I ogólnie, tak myślę, spinając klamrą do czego możesz, do czego nie możesz, no to w każdym z tych rodzajów restrukturyzacji powinieneś zastanowić się nad dwiema rzeczami. Jak wygląda w tym wszystkim Twoja odpowiedzialność osobista, czy jest to spółka, czy J D G, jak ona będzie wyglądała w przyszłości. Nie mówię, że w momencie podejmowania czy prowadzenia restrukturyzacji powinieneś zmieniać formę prawną prowadzenia biznesu, czy zakładać nową spółkę, na której będziesz zaczynał od zera, ale jest to na pewno dobry moment i myślę, że możesz to zrobić, a na pewno powinieneś, żeby po prostu po uporaniu się z takimi pierwszymi formalnościami, jeżeli już jesteś w takim nurcie myślowym naprawiania swojego biznesu, to zastanowić się, co możesz zrobić lepiej i wdrożeniem tego w życie w takim prawnym aspekcie, czyli na przykład uporać się z tematem zadłużeń, oczywiście, bo to jest ważne i kluczowe i niezbędne, ale na przykład po uporaniu się z tematem zadłużeń i wszystkich zobowiązań, na przykład spróbować zabezpieczyć swój majątek. Albo spróbować zabezpieczyć swój biznes i ograniczyć swoją zdolność, swoją odpowiedzialność osobistą poprzez na przykład założenie spółki z o o czy spółki akcyjnej. Nie mówię, że powinieneś to robić równolegle, nawet często nie jest możliwe, żeby to robić równolegle, ale jest to taki moment, w którym warto zrobić krok wstecz i zastanowić się nad strategią. Nie tylko dochodowo-przychodową, bo to jest oczywiście kwestia biznesowa i to pozostawiam Tobie, ale też przede wszystkim od tej strony prawnej. Co jest podstawą tych problemów? Może jakaś zła podpisa- źle podpisana umowa, być może jakaś kara, być może błędy w księgowości czy w podatkach, czy może na przykład nieatrakcyjna forma prowadzenia działalności. No zdecydowanie powinieneś te takie um, wąskie gardła zweryfikować i po uporaniu się z tematem zadłużenia po prostu zabezpieczyć biznes tak, żeby uniknąć ich w przyszłości. Nie tylko, możemy pomóc Ci nie tylko w kontekście właśnie tutaj restrukturyzacji, ale również w kontekście zabezpieczenia biznesu na przyszłość, jeżeli miałeś problemy lub jeżeli ich nie masz, ale obawiasz się ich w przyszłości, no to to jest na pewno dobry moment, żeby zostawić swoje dane, skontaktować się z nami i przeanalizować sytuację, opracować jakąś wstępną strategię. A jeżeli dotarłeś do tego miejsca, bardzo dziękuję Ci za wysłuchanie tego materiału i zachęcam Cię do subskrybowania, zostawiania lajków oraz oglądania naszych następnych materiałów. Dzięki.